Ostatnio w konkurencyjnej śniadaniówce, żeby nie operować nazwami, bardzo duży huragan, jeśli chodzi o zmiany i roszady wśród załogi. Czy pani się nie boi trochę, że skoro tam wymieniają praktycznie wszystkie wygi, mogę powiedzieć jedno konkretne nazwisko, czyli Monika Zamachowska po prawie 30 latach została zwolniona. Pani się nie obawia trochę o swoją pozycję?
Proszę pana, ja to się przede wszystkim obawiam, że się uduszę w smogu, jak zaczną jeszcze bardziej grzać. Także to jest <laughs> największa moja obawa. Wszystko inne jest właściwie nieważne.
A czy czasami myśli sobie pani, że... Bo pani w moich oczach i w wielu osobach jest nie do zdarcia w TVN-ie. Czy pani się tak czuje?
Każdy jest do zdarcia. <laughs>
Co musiałoby się stać, żeby ewentualnie pani podziękowano?
Wie pan co, no ja wolę nie myśleć. Jestem bardzo zadowolona z tego, co się w moim życiu dzieje i nie tworzę scenariuszy na zaś. To jest zupełnie niepotrzebne, zabiera tylko energię. Co ma być, to będzie. Trzeba żyć tu i teraz, robić swoje, robić najlepiej, jak się potrafi i nie projektować sobie jakiejś przyszłości czarnej albo jakiś pisać sobie scenariuszy. To jest niepotrzebne wizualizowanie sobie czegoś. Szkoda na to czasu, ja nie mam na to czasu, ja mam naprawdę strasznie dużo rzeczy do roboty w swoim życiu.
Ale rozumiem też, że ma pani z Piotrem i z panią Anią i z wszystkimi prowadzącymi czasami takie spotkania z wydawcami. Widzi pani, że Dzień Dobry TVN ostatnio idzie trochę w tą stronę, żeby trafić coraz bardziej z tematami do młodego widza?
Dzień Dobry TVN robi swoje i równa się do nas. W związku z czym my robimy swoje. Staramy się być na bieżąco, staramy się być coraz lepsi, staramy się być merytoryczni, staramy się być bardzo profesjonalni. Nic się nie zmieniło tutaj. Jesteśmy najlepszym swoim możliwym wydaniem, także i widać to zresztą po wynikach.
No i na sam koniec, jak się wstaje wcześniej, nie tylko w sobotę i w niedzielę?
W porządku, ja nie mam z tym żadnego problemu, nawet jak nie prowadzę program, to też wstaję wcześniej, bo ćwiczę jogę, także jest zero problemu.
A o której jest pani w stanie przełknąć pierwszy posiłek?
Wie pan co, ja staram się wypić szklankę wody zaraz po wstaniu i wypić jakiś sok też od razu po wstaniu, bo tak jest zdrowo po prostu, żeby rozruszać metabolizm, także od razu.
A zjeść coś, nie wypić, a zjeść?
No to w ogóle się nad tym nie zastanawiam, nie żyję według jakiegoś harmonogramu.
Bo Gosia Ome mi powiedziała, że dopiero po programie, że do końca programu jest w stanie tylko jogurt pomarańczowy wypić.
Nie, nie, ja nie piję jogurtów pomarańczowych i każdy myślę, że ma jakiś swój system, <laughs> także nie, ja mam zupełnie, zupełnie inny system.
Czyli nie powie mi pani, o której pani je pierwszy posiłek.
Znaczy posiłek to jest właśnie sok, to jest posiłek, to jest pełnowartościowy posiłek. Mam przygotowany wcześniej pełnowartościowy posiłek sokowy. Tak się żywię na co dzień, tak się żywię w programie.
Okej.
Tutaj nie ma żadnych odstępstw od reguły.